Bogurodzica, Dziewica, Bogiem sławienia, Maryja, u Twego Syna, Gospodzina, Matko zwołana, Maryja, ziścina, spuścina, Kyrie eleison. Twego dzieła Chrzciciela, Bożycze, usłysz głosy, napełń myśli człowiecze, słysz modlitwę, ją przynosimy.
A dać raczy Jegoż prosimy, a na świecie zbożny pokój, po żywocie rajski przebyt. Kyrie eleison. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwa. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwa. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, jestem przy Tobie,
Jak podają Dzieje Apostolskie, w momencie zesłania Ducha Świętego w wieczerniku obecni byli wszyscy apostołowie, którzy trwali jednomyślnie na modlitwie razem z niewiastami, Maryją, Matką Jezusa i braćmi Jego.
Matka Najświętsza, oblubienica Ducha Świętego, poczęła Jezusa Chrystusa. Przeżyła w wieczerniku wraz z apostołami zstąpienie Ducha Miłości na Kościół. Od tej chwili Maryja, wspomożycielka wiernych i Matka Kościoła, towarzyszy nam, towarzyszy Kościołowi. Ty, Maryjo, mocą Ducha Świętego zrodziłaś Chrystusa, aby przez Kościół także w sercach wiernych rodził się i wzrastał. Dziś w sposób szczególny pragniemy, Maryjo, Tobie podziękować za wspólnotę Kościoła. W duchu takiego dziękczynienia wobec Ciebie, Maryjo, Matko Kościoła, stoi przed Tobą między innymi grupa tyskich pielgrzymów, którzy po raz czterdziesty przychodzą przed Twoje cudowne oblicze, aby dziękować za wszelkie dobro i prosić o świętość życia swoich bliskich. Przenieśmy się teraz myślą na wzgórze kalwaryjskie. Zbawiciel oddaje swego ducha Ojcu, ale umierając zaczyna żyć we wszystkich, którzy patrzą z ufnością ku Jego krzyżowi. Z otwartego boku Zbawcy wychodzi Kościół, który ogarnia wszystkich ludzi. Gdy umiera fizycznie ciało Chrystusa, rodzi się wielkie, mistyczne ciało, wyprowadzone z Jego boku. To Twój Kościół święty. Chrystus stoi odtąd na czele wielkiej rzeszy dzieci Bożych, a pod krzyżem Jezusowym stała Matka Jego. Ona rozumie dzieło, które się dokonuje. Wie, po co stoi krzyż i dlatego ona trwa wiernie pod krzyżem. Wie, że jej macierzyństwo wobec Chrystusa nie kończy się z chwilą śmierci Zbawiciela, ale rozszerza się na wszystkie członki Jego mistycznego ciała, na wszystkie odkupione dzieci Boże, a więc na każdego z nas. Matka Jezusa z Nazaretu staje się matką wcielonego Chrystusa, matką Kościoła, matką Twoją i matką moją, bo przecież ja jestem cząstką Chrystusowego ciała, jestem Kościołem Bożym.
Czy moja ziemska matka żyje, czy też może i nie, mam matkę, która nie umiera. Zawsze jest ona przy mnie obecna, czujna, służy mi całą pomocą swojego macierzyńskiego serca. Ty, która jednoczysz mnie ze swoim Synem, Jezusem Chrystusem. Ty, Panie, z wysokości krzyża powiedziałeś do swojej matki, pokazując na Jana, a więc na Kościół, a więc na całą ludzkość, a także na mnie: Synu, oto matka Twoja, oto Syn Twój. Przecież to Matka Jezusowa, a teraz Matka Kościoła i całego ludu Bożego, Matka moja, zostaje oddana rzeszy wszystkim ludziom. Już nie będzie miała odtąd spokojnej chwili. Ludzie będą się do niej zwracać w swoich potrzebach we wszystkich chwilach życia. Sam Bóg wskazuje nam: patrzcie na nią, idźcie do niej. Ona wam pomoże, ona wszystkiemu zaradzi. Ona da wam Jezusa, błogosławiony owoc żywota swojego. Taka matka jest potrzebna współczesnemu światu. Do niej ludzie zwracają swoje oczy i serca, za taką tęsknię i ja. Taka matka trwać będzie w Kościele Chrystusowym, zawsze wrażliwa na innych, oddana całkowicie służbie w miłości. Taka trwać będzie pod krzyżem każdego dziecka Bożego, odkupionego krwią Chrystusa. Maryjo, Matko Kościoła, módl się za nami.
Księdzu Piotrowi Nadrowskiemu dziękujemy za poprowadzenie dzisiejszego rozważania apelowego. W godzinie apelu jasnogórskiego naszą modlitwą ogarniamy Kościół Święty, osobę Ojca Świętego Franciszka. Zawierzamy polski episkopat na czele z przewodniczącym Konferencji Episkopatu Polski, księdzem arcybiskupem Tadeuszem Wojdą. Naszą modlitwą ogarniamy księdza arcybiskupa Wacława Depo, metropolitę częstochowskiego. Polecamy nasz pauliński zakon z ojcem generałem Arnoldem Chrapkowskim, nasz jasnogórski konwent z ojcem przeorem Samuelem Pacholskim. Pamiętamy również o wszystkich pracownikach naszego sanktuarium. Maryjo, Twojej opiece polecamy chorych i cierpiących. Polecamy intencje wpisane do Wielkiej Księgi Modlitwy Apelowej złożonej na ołtarzu Ojczyzny. Polecamy naszą Ojczyznę i sprawę pokoju na świecie. Dziś duchowo łączymy się z parafią świętego Wojciecha w Krzętowie w archidiecezji częstochowskiej, którą to nawiedzasz w kopii cudownego obrazu. Do naszych intencji dołączamy prośbę o nowe powołania kapłańskie i zakonne, jak również intencje pielgrzymów duchowych łączących się z nami dzięki posłudze telewizji Trwam, Radia Maryja i Radia Jasna Góra.
W dniu dzisiejszym nasze sanktuarium nawiedzili licznie przybyli pielgrzymi. W pieszej pielgrzymce z Tychów, Miasteczka Śląskiego, czeskiej Ostrawy, z Rudy Śląskiej Kochłowic, z Bierunia Starego. W pielgrzymce rowerowej przybyli pielgrzymi z Gdańska i Mielca. Na Jasnej Górze modlili się również pielgrzymi z Franciszkańskiego Zakonu Świeckich, pielgrzymka Apostolstwa Maryjnego oraz rycerski i szpitalny Zakon Świętego Łazarza z Jerozolimy, pielgrzymka Communio in Christo, grupa polsko-niemiecka oraz wielu pielgrzymów z zagranicy. Polecamy pielgrzymów z Bieszczad, z Beskidu Niskiego, z Jarosławia i z Piekar Śląskich. Nocne czuwanie w dniu dzisiejszym podejmą Instytut Prymasa Stefana Wyszyńskiego, parafia Zuzela oraz uczestnicy pieszej pielgrzymki z Tych. Rozważać będziemy tajemnicę Różańca Świętego, szczęści radosnej, odnalezienie Pana Jezusa w świątyni. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinie
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. O mój Jezu. Jak co miesiąc przed Twoim wizerunkiem, Maryjo, prosimy o rychłą kanonizację błogosławionego kardynała Stefana Wyszyńskiego. Odmówimy teraz modlitwę za wstawiennictwem błogosławionego Stefana kardynała Wyszyńskiego, prymasa tysiąclecia. Wszechmogący Boże, dziękujemy Ci za to, że dałeś nam błogosławionego kardynała Stefana Wyszyńskiego, dobrego i mężnego pasterza, który całkowicie zaufał Twojej miłości. Synowskim oddaniem zawierzył Maryi siebie, Kościół i Ojczyznę, dając wzór wierności i pokornej służby człowiekowi. Miłosierny Ojcze, za przyczyną błogosławionego kardynała Stefana prosimy Cię, umocnij naszą wiarę, abyśmy całym życiem miłowali Ciebie, jedynego prawdziwego Boga i wierni Ewangelii, służyli Chrystusowi w każdym człowieku. Spraw, abyśmy z pomocą Maryi, Matki Chrystusowej, pokonywali wszelkie kryzysy i przeciwności. Błogosław Ojczyźnie, broń nas od niewiary, nienawiści i wojny. Ogarnij Kościół i cały świat swoim wielkim miłosierdziem. Dobry Boże, udziel nam za wstawiennictwem błogosławionego kardynała Stefana Wyszyńskiego łaski, O którą Cię teraz z ufnością proszę. Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, prośbami racz nie gardzić potrzeba w naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. I błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj. O udzielenie apelowego błogosławieństwa prosimy ojca przeora Jasnej Góry, ojca Samuela Pacholskiego.
Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Jak szczęśliwa Polska cała, w niej Maryi widnieje.